Szanowni Państwo, proszę o skupienie.
Something's cooking.
Czy mi ufasz?
Tak.
Brace yourself, baby.
Hang on, kid.
Cool?
So cool.
Centralnie gęsia skórka.
Gdy masz niski poziom magnezu, najlepszy przyjaciel musi obejść się bez spaceru. Odrzuć stres. Wróć do formy z Chela Mag B6, który dzięki unikatowemu chelatowi Albion zapewnia bardzo wysoką wchłanialność magnezu. Chela Mag B6. Magnez w normie, a ty w formie.
Ma się ten komfort. Ty też możesz taki mieć.
Teraz w sklepach Komfort łazienki, podłogi i kuchnie taniej o VAT lub więcej. Na przykład ten gres o wzorze drewna jedynie 49,90. Kupuj w 160 sklepach i na komfort.pl.
Nowość Tofifi Kokos z pysznym kokosowym kremem. Tylko teraz.
Byłaś dla mnie oczkiem w głowie, moim słońcem, moim darem z gwiazd.
Pobierz Spotify za darmo. Włącz teksty i śpiewaj jak chcesz.
100% naturalna, 100% gęsta, 100% tradycyjna. Taka jest śmietana Łaciata. Dodaj ją do swoich potraw, jeśli chcesz gotować na 100%. Porcje porad i przepisów znajdziesz na stronie śmietanałaciata.pl.
Nie da się zatrzymać mnie.
Słuchaj tylko siebie. Rób rzeczy jeszcze bardziej po swojemu. Bądź wyjątkowa. Bo chodzi o to, żeby być sobą. Deichmann.
Co jest najważniejsze w moim domu? Więzi! Budowane na wzajemnej czułości i szacunku. Pielęgnujemy je z naszą miłością i z weterynaryjną wiedzą Vetoquinol, który dba o czyste uszka, pielęgnuje sierść, zapobiega kłaczkom w żołądku i chroni stawy, także tych bardziej aktywnych piesków. Vetoquinol to najlepsza pielęgnacja zdrowia, którego potrzebujemy, by pielęgnować nasze więzi. Vetoquinol. Więzi warte pielęgnowania. Kupując, pomagasz.
Współpraca z lokalnymi dostawcami młodej kapusty gwarantuje nam, że jest zawsze świeża. Prosto z polskich pól trafia do Biedronki. Główki naszej kapusty są kształtne, a jej liście delikatne i chrupkie. Z moim zespołem dbam, aby młoda kapusta gotowa do zbioru w Twojej Biedronce była zawsze jak najwyższej jakości.
Siemasz młoda. Kapusta młoda przecież.
Młoda kapusta. Wiosenny wybór specjalistów Biedronki. Biedronka. Kraina świeżości.
Sprawdź najnowszą kolekcję ubrań i butów z Brandy w sklepach CCC, aplikacji i na CCC.eu.
We Frisco od 15 lat robimy wszystko, co trzeba, żebyście wy mieli czas na to, co dobre. Frisco.pl. Tysiące promocji i opcja darmowej dostawy nawet na dziś. Frisco.pl. Zmieńmy zakupy na dobre.
Im mniejsi jesteśmy, tym większy nasz potencjał. Do nauki, rozwoju i budowania lepszego jutra. Jak obudzić ten potencjał? Najlepiej poprzez zabawę. Lego Duplo. Na wielki start. Nasze ciało mierzy się z wieloma wyzwaniami. Każdego dnia, o każdej godzinie. Czas to wynagrodzić. Sięgnij po odżywcze mleczko do ciała Nivea. 48-godzinne nawilżenie, które poczujesz i zobaczysz. Odżywcze mleczko do ciała Nivea. Nagroda dla Twojej skóry.
Kto to?
Nie chcesz niespodzianek?
Zlecenie mamy.
Dzięki nim zmienisz zdanie.
Chcesz prawdziwej bomby, to zaraz ją dostaniesz.
Wow, super! Projektowanie takiego mieszkania to nie lada wyzwanie. Mam dla ciebie coś ekstra. Tapeta! Ale piękna.
Oni potrafią zaskoczyć pozytywnie.
Ale tu jest pięknie.
Zostajesz czy sprzedajesz?
Zostaję.
Nowy sezon. Mieszkanie na miarę. Od poniedziałku o 22:25 w TVN Style.
Wesele mogłoby poczekać.
Zjechałbym, ale przecież jej dziadkowie.
O, popsuło się. No musimy zjechać.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6.
No popsuło się, musieliśmy zjechać.
Szanowni Państwo, proszę o skupienie.
Something's cooking.
Czy mi ufasz?
Tak.
Brace yourself, baby.
Hang on, kid. Cool? So cool.
Centralnie gęsia skórka.
Mój dom, mój komfort.
Teraz w sklepach Komfort łazienki, podłogi i kuchnie taniej o VAT lub więcej. Na przykład ten wodoodporny panel AC5 za 43,90 przy zakupie montażu. Kupuj w 160 sklepach i na komfort.pl.
We Frisco od 15 lat robimy wszystko, co trzeba, żebyście wy mieli czas na to, co dobre. Frisco.pl. Tysiące promocji i opcja darmowej dostawy nawet na dziś. Frisco.pl. Zmieńmy zakupy na dobre.
Chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć szybko, chcę ci powiedzieć coś, chcę być przy tobie blisko, być blisko twoich oczu, być blisko twoich ust, spragniona czułych pieszczot, spragniona czułych słów.
W Spotify znajdziesz playlisty na każdą okazję. Pobierz Spotify. Słuchaj muzyki za darmo.
Kochasz żyć intensywnie? Tak. Czy widać to na twojej twarzy? Nie. Dzięki Nivea Q10. 24-godzinne działanie przeciwzmarszczkowe. Podwójna siła koenzymu Q10. Widoczna redukcja zmarszczek już w 7 dni. Przeciwzmarszczkowy krem Nivea Q10. Dla jędrnej, zdrowo wyglądającej skóry.
Nowość. Antyperspirant Rexona Maximum Protection. Najsilniejsza ochrona od Rexony w stresie, upale i ruchu. Ekstremalna temperatura bez potu i brzydkiego zapachu. Ekstremalny wysiłek bez potu i brzydkiego zapachu. Rexona 3 razy ochrona.
Tymbark po prostu woda i sok. Woda i owoce. Bez dodatku cukru. Po prostu naturalne składniki. Nic dodać. Nowy Tymbark po prostu.
Nie mam czasu na kompletny makijaż, a jednak moja skóra wygląda świetnie. W mgnieniu oka naturalny odcień skóry, 24 godziny nawilżenia. Formuła z kwasem hialuronowym. Młodszy wygląd i wyrównany koloryt. Celular krem podkład w poduszce od Nivea.
Zaczynałem jako pudełko, a jako słomka umiałem trafić do każdego. Nawet gdy byłem naprawdę daleko. Nie no, nie aż tak daleko. Wszystko było pięknie. Aż stałem się zwykłym śmieciem. Na szczęście zjawiła się ona i przywróciła mnie do obiegu.
Dzięki Tobie i prawidłowej segregacji zamykamy obieg papieru w restauracjach. Daj drugie życie śmieciom.
Szanowni Państwo, proszę o skupienie.
Something's cooking.
Czy mi ufasz?
Tak.
Brace yourself, baby.
Hang on, kid. Cool?
So cool.
Centralnie gęsia skórka.
Coś ciepłego na obiad lub kolację? Danie na ciepło od Lubelli. Wsypuję, wlewam wrzątek, gotuję. Makaron, warzywa i sos z jednego opakowania. Zjedz coś ciepłego. Danie na ciepło od Lubelli. Spróbuj dwóch nowych smaków.
Jesteśmy super i czujemy się świetnie we własnej skórze. Super-Pharm wybrane produkty Gillette i nowości Old Spice 20% taniej do 8 czerwca. Odwiedź drogerię, wejdź na superpharm.pl lub kupuj przez aplikację.
Byłaś dla mnie oczkiem w głowie, moim słońcem, moim darem z gwiazd.
Pobierz Spotify za darmo. Włącz teksty i śpiewaj jak chcesz.
Rodzina. Świetna sprawa. Ale o ilu rzeczach trzeba pamiętać. Co na śniadanie, w co się ubrać, no i coś do mycia, co będzie pasować wszystkim.
Mamy coś do mycia?
A czulej się nie da? Wariat. Ale mój.
Każdy w rodzinie ma swoje potrzeby. Ma być wygodniej. Delikatnie i najczulej dla wszystkich. I wystarczyć całej rodzinie na dłużej. Bo żele Bambino Rodzina to rodzinne rozwiązanie na kąpanie.
Na płacz maleństwa pomoże mama. A na hemoroidy pomoże Ci Proctoglyvenol. Lek Proctoglyvenol działa już po 10 minutach. Szybko łagodzi ból, swędzenie i pieczenie. Redukuje stan zapalny, poprawia napięcie naczyniowe i uwalnia od hemoroidów. Wstajesz kiedy chcesz, a nie kiedy musisz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Lek Proctoglyvenol. Skutecznie i szybko uwalnia od hemoroidów.
U podnóża Tatr stoi misiowy zakątek. Chatka, w której misie Sagi dbają o każdy szczegół i rodzinną atmosferę. Kup herbatę Saga i weź udział w wielkiej loterii. Do wygrania wyjazdy do misiowego zakątka i wiele innych nagród. Sprawdź na herbatasaga.pl.
To co ważne dla wszystkich kobiet.
Nie wyszedł ci jakiś związek, dlatego że...
A tobie wyszły wszystkie. Kobiety przekwitają po to, żeby rozkwitnąć na nowo.
Akceptacja samej siebie to jest w ogóle podstawa do tego, żeby móc budować jakieś szczęśliwe życie.
Kobiety po pierwsze nie wyrażają się, nie wyrażają swoich pragnień.
Każde wasze słowo bym w taką złotą ramkę oprawiła.
Miasto Kobiet. W niedzielę o 12:30 w TVN Style.
Kto to?
Nie chcesz niespodzianek.
Zlecenie mamy.
Dzięki nim zmienisz zdanie.
Chcesz prawdziwej bomby, to zaraz ją dostaniesz.
Wow, super! Projektowanie takiego mieszkania to nie lada wyzwanie. Mam dla ciebie coś ekstra. Tapeta!
Ale piękna.
Oni potrafią zaskoczyć pozytywnie.
Ale tu jest pięknie.
Zostajesz czy sprzedajesz?
Zostaję.
Nowy sezon. Mieszkanie na miarę. Od poniedziałku o 22:25 w TVN Style.
Pomagajmy.
Rehabilitacja dla mojej córki jest bardzo ważna.
Ciężko jest.
To jej przyszłość i samodzielność w dorosłym życiu.
Julka, a powiedz, kim ty chcesz zostać w przyszłości?
Może driver, kierowca?
Julka i inne chore dzieci czekają na pomoc.
Idziemy do przodu. Pięknie.
Jak będę dorosła, będę pomagać chorym dzieciom. Pomaganie jest dobre.
Pomagam. 73 56.